Drużyna ze Świdnicy wygrała wielobój rodzinny z Radiem Elka zorganizowany w Boszkowie na plaży hotelu Sułkowski. W zabawie wzięło udział czterdzieści pięć ekip. Uczestnicy rywalizowali w dziesięciu konkurencjach. Trzeba było między innymi poradzić sobie z pajęczą siecią, wyłowić z basenu piłeczki ping-pongowe, napełnić piaskiem wiaderka czy pokonać tor przeszkód, a wszystko w jak najkrótszym czasie. Rodziny zbierały punkty, przemieszczając się po plaży do kolejnych stanowisk, podpatrując przy tym konkurencję. W niektórych zadaniach lepsi byli dorośli, w innych dzieci, ale do końcowej klasyfikacji liczył się wynik całej drużyny.
Dużo śmiechu, dużo radości. Właśnie nam jedna zawodniczka leży. Brawo dla pani! Wierzymy w was. Zachęcamy, zapraszamy, tam rejestracja ma co robić. Chętnych jest sporo, ale nam zależy, żeby było państwa jak najwięcej, żeby każdy spróbował swoich sił. Ale... Pan się bardzo poświęca, ale pani na niego nie krzyczy. Bardzo spokojnie ze sobą rozmawiają, ale walczą. Oni bardziej, oni bardziej postawili na ruch.
Najwięcej punktów. Pięć punktów.
Potwierdzam, że rzeczywiście coraz więcej rodzin bierze udział w naszym wieloboju. Obok mnie pani Dominika, jedna z pierwszych, którzy zdecydowali się na start e, z numerem jeden nawet startowym tak naprawdę. Tak trafiło. Ale zaprosiłem panią przede wszystkim z tego powodu. Skąd państwo są?
Z Ustronia.
Które leży to Ustroń?
Blisko Wisły.
Czyli na, na bardzo dalekim Górnym Śląsku, prawie w Beskidach.
<laughs> Miasta Wisły, tak, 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 dokładnie.
I co, cóż sprawiło, że państwo są w Boszkowie?
Daleko, daleko stąd. <laughs> No, przyjeżdżamy prawie co roku tutaj. E, bardzo lubimy Boszkowo, mamy tutaj rodzinę, także wakacje są super.
Naprawdę się tak u nas podoba?
Tak, bardzo nam się podoba.
Nad naszym jeziorem Dominickim, tu na plaży głównej?
Tak, tak, jest piękne, czyste jeziorko, tak, na plaży głównej.
A co jest takiego dla człowieka z dalekiej Polski, czterysta pięćset kilometrów stąd?
pięćset chyba czterdzieści.
pięćset czterdzieści, cóż sprawia, że państwo właśnie tu przyjeżdżają?
<laughs> No, rodzina, krajobrazy, e, czyste jezioro, e, no, ogólnie bardzo ładne tereny. Piękna, Wielkopolska jest piękna, także bardzo chętnie tu przyjeżdżamy. Trochę inna niż nasze tereny.
Wielkopolska jest...
<laughs>
Wielkopolska jest piękna, mówi góralka z Beskidu Śląskiego i to jest bardzo ważne dla nas.
Zaraz będzie komenda start. Kacper musi wrócić, przybić piątkę siostrze, siostra mamie, a pani sędzina zmierzy czas i da punkty. Zobaczymy, jak im pójdzie, bo to chyba pierwsza rodzina. Nie, nie pierwsza. Pierwsza? Pierwsza rodzina, która bierze udział w tej konkurencji. Zobaczymy, jaki czas osiągną, ale dzieci bardzo szybko biegają, dadzą radę. Mama będzie mokra. Jest to pierwsza rodzina, która zgłosiła się do nas. Mama walczy, biega, płynie, skacze. I już jest na mecie, brawo!
Znakomite, piękne i całkiem sporej wartości nagrody czekają na Państwa. Przede wszystkim cztery wspaniałe rowery, ale jak tak przyjdą dzieciaki i spojrzą, jak zobaczą te modele śmigłowców, te modele motorówek, no to widzę, że pędzą po rodziców, żeby ich tutaj przytargać, żeby wziąć udział i cokolwiek wygrać. Zapraszam, plaża główna przy kompleksie Sułkowski dziś przez całe, no prawie cały dzień w Boszkowie.
dziesięć konkurencji, osiem z nich znajduje się tutaj na plaży, jedna z nich paintball niedaleko Wigwamu i bowling w hotelu Sułkowski. Wystarczy wejść przez kafe, bar i udać się w kierunku recepcji i tam już są, są strzałki, które kierują na bowling. Tam jest kolega z radia, Andrzej Długiewicz, który pomaga i który sędziuje w tej konkurencji.
A ze mną pierwsza rodzina, która ukończyła już cały wielobój, wszystkie konkurencje ma za sobą. Proszę, niech się rodzina przedstawi. Mama,
Asia?
Sławek?
to Sławek to tata i pociechy.
Klaudia.
Kacper.
Klaudia, Kacper oraz rodzice. Przyjechaliście z Olbrachcic, e, niedaleko Wschowy.
Tak.
E, przyjechaliście specjalnie na nasz wielobój, czy odsiedzicie sobie nad jeziorem, zobaczyliście imprezę?
Specjalnie na wielobój.
Usłyszeliście o imprezie?
Tak, w radio słyszeliśmy o imprezie.
Co was skusiło?
Super zabawa.
Dobra, dobra zabawa. Przyjemna.
Też.
Ja czekam, kto powie prawdę.
No dobra zabawa.
Nikt...
Nagrody chyba te rowery tutaj przed nami co stoją.
No, no wreszcie ktoś powiedział prawdę, tata powiedział prawdę, nagrody, rowery, cztery. Akurat przymie przymierzaliście się już do nich?
Cztery. No jeszcze nie, no ale nie wiem, są może lepsi. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie z finału, nie?
A my nie mamy jak tymi rowerami wrócić.
Oczywiście. Oj, tam nie jest daleko. Powiedzcie, jak wam się podobało, jak konkurencje?
Konkurencja świetna, najbardziej mi się podobał bieg do boi.
Ponieważ
A, ponieważ zmoczyłam sukienkę, jak widać, całą.
Miss Mokrej Sukienki, e, tobie co się najbardziej podobało?
Mi też bieg do boi. Mi też bieg do boi, bo się mogłem zmoczyć.
Mhm.
A mi najbardziej się podobało łowisko.
Łowisko, co się robiło na łowisku?
E, łowiliśmy piłeczki ping-pongowe e, pod bierakiem.
Ile złowiłaś?
Wszystkie.
Wszystkie! Brawo! A tacie najbardziej?
Paintball i bóle. No najlepsze, najlepsze, bo najlepsze osiągi i punkty, nie?
Ja się przyznam, że tam poszedłem do Piotrka Bajona, naszego kolegi, na ten paintball spróbować i wcale nie jest tak łatwo trafić.
No to znaczy yy, trzy trafione, pięć, yy, dwadzieścia trzy sekundy, pięć punktów, dobry czas.
A ty jesteś chłop po wojsku?
Tak.
A, w jakich jednostkach?
<laughs> Yy, lądowych.
Strzelało się dużo?
Strzelało, strzelało.
Strzelało, ale z Kałasznikowa.
Kałasznikowa, no, no, no nie ma, nie ma tego samego co Kałasznikowa, ale...
Marker paintballowy też swój urok ma, bo człowiek od razu widzi, jak trafia.
Może pani sobie dowolnie wybrać, do którego celu chce pani trafiać, chyba że chce pani do jednego i do drugiego trafiać. Maksymalna ilość punktów to jest pięć do zdobycia.
Od ostatnia. Tak? Nie, nie. Od.
Specjalnie na wielobój, czy od wypoczywacie i zobaczyliście?
Przypadkiem dzisiaj przyjechaliśmy i, tak, i taka niespodzianka nas spotkała.
E, wahaliście się długo, czy wziąć udział w tym?
Nie, od razu się zapisaliśmy.
W Poznaniu takich imprez nie ma, nie?
Absolutnie nie ma.
Ja, już wiecie, jakie macie wyniki? Czy macie szansę na te nagrody?
E, idzie nam bardzo różnie. Czasem lepiej, czasem gorzej.
Najlepiej w czym wypadliście?
Najlepiej w tym wyścigu przez przeszkody.
Mhm. Kto reprezentował rodzinę?
E, wuja Michał był.
Wuja Michał to jest ten wuja?
Tak, i miał najlepszy czas ze wszystkich.
To wysportowany chłop widać.
Tak.
Może przypadkiem jakiś olimpijczyk?
Może się to okaże kiedyś.
Trzymamy kciuki za tę rodzinę. Rodzina z Poznania, proszę Państwa, z nami. Już widzieli Państwo, słyszeli Państwo na antenie rodziny z Górnego Śląska, właściwie z Beskidu Śląskiego. Poznaniacy, czyli stolica województwa, też bawi się w Boszkowie. Bardzo dużo Dolnoślązaków. No i oczywiście cała masa ludzi, którzy mieszkają tu w Lesznie, w regionie leszczyńskim i po prostu na parę godzin przyjechali zażyć słońca, zażyć wody, zażyć plaży.
Trzecie miejsce, szanowni państwo, dla rodziny z numerem, z numerem trzydzieści pięć, państwo Gniadek. Zapraszamy całą rodzinę do nas! Państwo Gębalscy, zapraszamy do nas! Najpierw pójdę wypytać o imię.
Łukasz.
Fanfary, te były znacznie dłuższe. Łukasz i?
Piotrek.
Dyrektor naszego radia wręcza dyplom i wręcza puchar za miejsce drugie. trzydzieści osiem punktów zdobyli, plus jeszcze pierwsze miejsce w dogrywce. Niesamowici. Brawa dla nich ogromne i jeszcze nagrody. Wszystko już, Łukasz? Oczywiście voucher na pobyt w hotelu Sułkowski. Wygrali wielobój rodzinny z Radiem Elka. I jest to rodzina, uwaga, uwaga, państwa Michalików z numerem dwudziestym dziewiątym. Zapraszamy.
O, pan jest kapitanem, wręcza nasz szef dyplom i zaraz puchar i zaraz te wspaniałe nagrody. Te na końcu. Najpierw drobne nagrody. Brawo dla nich! Voucher na pobyt w hotelu Sułkowski w pokoju premium. Cały weekend. I ta piękna pogoda. I oni tutaj zostaną. Rodzina, która zajęła czwarte miejsce.
Oj, proszę Państwa, nie było łatwo oderwać od nagród zwycięskiej rodziny.
Nie ma ich. To jest rodzina numer trzydzieści trzy, państwo Kołodziejczyk.
Się tak e, przyczepili do tych rowerów i do tych zabawek, że musieliśmy prawie siłą ich tutaj ściągać, ale są z nami.
Jesteście, chodźcie do nas.
Państwo Michalikowie w komplecie.
Chodźcie, chodźcie do mnie.
Proszę przedstawić siebie i całą rodzinę.
Bo tu mama czy tata, no trudno, nie udało się, ale syn bardzo mocno walczył.
E, no to jesteśmy Kamila, Paweł, Jagoda i Gargamel.
On był bardzo dzielny.
Jesteśmy ze Świdnicy.
Na początek rozszyfrujmy Gargamela, bo tak na niego mówicie Gargamel, Gargamel, a słyszałem, że on ma na imię Roman.
Więc Kuba, walczyłeś pięknie. Jest to czwarte
Tak jest.
Tak, Roman, ale wygląda jak Gargamel i dostał taką ksywkę po prostu.
miejsce, które no planowaliśmy oczywiście nie nagradzać, ale w związku z tym, że tutaj pięknie walczyłeś, mamy
No trochę ładniejszy jest od Gargamela.
No
dla ciebie
To jest,
nieco.
zabawkę.
to jest zasadniczo wuj?
Gratuluję ci serdecznie.
Wujek, tak jest.
Wujek.
Stawiamy dla ciebie dwie zabawki.
Państwo przyjechali do Boszkowa ze Świdnicy, ale tak na
Tak jest.
Masz samolot plus takie cudo zasilane
całe wakacje, na tydzień, czy tylko na tą imprezę?
Nie, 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 na tydzień i przy okazji na imprezę.
słońcem. Bardzo nowoczesna zabawka. Brawo dla Kuby!
Jak się o imprezie dowiedzieliście?
A przyszliśmy na plażę tego się poopalać, a tu wyszło, że jest taka zabawa.
Dziękujemy wam bardzo za udział.
Plakatów ogólnie.
Dokładnie i skorzystaliśmy.
No i czekamy na naszych sędziów.
Zastanawialiście się, brać udział, nie brać udziału, o co chodzi?
Nie, stwierdziliśmy, że idziemy się pobawić po prostu, żeby się nie nudzić.
I jak oceniacie konkurencję?
No, fajne były. Dla każdego były dobre jakieś dobrane, każdy mógł się wykazać w jakiś sposób, w czym jest dobry.
E, w czym okazała się pani dobra?
W hula hopie.
W hula hopie. Dziewczyna?
W pajęczynie.
W pajęczynie?
W pajęczynie, a panowie?
Ja w paletkach, a pan...
I w strzelaniu. Wujek w strzelaniu. Wujek po wojsku? W, po wojsku, jakieś jednostki specjalne.
Wszystko jasne.
Co, nie może mówić. Jakby mi powiedział, to musiał, tak, musiałby mnie zabić po prostu, jakby mi to powiedział.
To F B I te sprawy.
E, słuchajcie, nie spodziewaliście się, że wyjedziecie z plaży chyba. Z...
W życiu. Nie, poszliśmy się po prostu pobawić. Nawet nie myśleliśmy, że coś zdobędziemy.
I co teraz? Jak wy z tym wszystkim się teraz będziecie...
Jedziemy do Świdnicy rowerami, po prostu.
No rowerami jak rowerami, ale jeszcze jest parę rzeczy do zabrania.
No to helikopter będzie leciał nad nami. A jeszcze mamy jakieś auto, to coś się tam spakuje.
I weekendowy pobyt w Sułkowskim.
A to oddamy Gargamelowi, niech się wypocznie.
Ale mieszkacie tu w hotelu, czy mieszkacie gdzie?
Nie, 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 mamy domek nasz.
To jeszcze nie wiecie, jak hotel wygląda.
Nie wiemy.
Nie wiemy.
Wygląda naprawdę dobrze.
O, to skorzystamy jak najbardziej.
Korzystacie z pewnością. Pozdrawiajcie serdecznie całą Świdnicę od radia.
No tak, serdecznie pozdrawiamy Świdnicę, pozdrawiamy rodzinę Michalików, rodzinę Regnowskich, rodzinę Pyciaków i od Gargamela serdeczne pozdrowienia są.
Dla kibiców z Irlandii.
Dla kibiców z Irlandii. Bardzo egzotycznie. Proszę Państwa, rodzina Michalików, zwycięzcy naszego pierwszego wieloboju rodzinnego. Nasze nagrody jadą na Dolny Śląsk, a myślę, że Dolnoślązacy tym chętniej przyjadą do nas do Boszkowa wypoczywać.
Tak jest. Będziemy reklamować Boszkowo cały czas, żeby przyjeżdżali.
Na pewno.
Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Jeszcze raz gratulujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
No, to są wasze rowery. To jest dla pani. To jest dla ciebie.
To jest dla pana młodszego, a to jest dla Gargamela wujka. Ale musicie przymierzyć rowery. Proszę, przymierzamy rowery, przymierzamy.
Na rowerze słuchaj do byle gdzie.
Idźcie, idźcie.
Rower mam, posłuchaj, w taki różowy jazz. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować.
Pedałujemy, pedałujemy.
Ubierz się w obcisłe, bo to bardzo mi styl.
Na plaży przy hotelu Sułkowski.
I depniemy sobie od wsi do wsi. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować.
Uwaga, dzieci, oni mogą zjechać, oni są nieobliczalni.
Flaga na maszt i rak jest nasz.
Rodzina Michalików, mocna ekipa.
Okej,
Brawa dla nich.
świat.